Wakacyjne wspomnienia. Gdy kwitną akacje, już czas na wakacje. To okres wesoły, bez książek i szkoły, bo lato i słońce to super jest sprawa, kiedy trwa nieprzerwanie zabawa. Bałtyk, Tatry lub Mazury, błękit nieba, żadnej chmury. Wszędzie wokół moc atrakcji, ważne, by być ciągle w akcji. Lipiec, sierpień to dla dzieci okres bardzo jest wesoły, lecz od września każdy uczeń wracać musi znów do szkoły. Lato, lato i po lecie. Idzie jesień, czas nauki. Znów zasiądę w szkolnej ławce, więc trzymajcie za mnie kciuki.